Witam serdecznie na moim kanale Warszawski Inwestor. Dzisiaj porozmawiamy o błędach i pułapkach inwestowania w nieruchomości pod wynajem długookresowy i Airbnb, bo one się ze sobą e, łączą. Nim zaczniemy, na tym kanale znajdziecie wyłącznie praktyczne porady wynikające z mojego doświadczenia, codziennej pracy w nieruchomościach, e, czego nie będzie na tym nagraniu, bo myślę, że to jest ważne. Na tym nagraniu nie będę opowiadał o tym, czy warto inwestować w nieruchomości, jak je finansować, jak finansować zakup, jak wyszukiwać perełki inwestycyjne, ponieważ poświęcę temu kolejne nagrania w przyszłości, więc subujcie, bądźcie na bieżąco, powiem Wam, jak wynajdować te nieruchomości, które są absolutnie fenomenalne. I teraz jeszcze, ponieważ ten kanał zaczynam, więc krótka informacja, dlaczego, dlaczego robię ten kanał. Przede wszystkim dlatego, że chciałbym Cię uchronić przed błędami, które ja popełniłem, za które bardzo dużo zapłaciłem. I chciałbym też pomóc Ci zaoszczędzić dużo czasu, frustracji, ale także pieniędzy. Do tej pory przez ostatnie sześć lat dzieliłem się moją wiedzą, doświadczeniem z, głównie z pośrednikami nieruchomości na szkoleniach wewnętrznych. Tak jak już wiesz pewnie z mojego vloga numer jeden, zmieniam to, chcę podzielić się tą wiedzą z Tobą. I znowu, to są moje doświadczenia, one są dla mnie prawdziwe, rozumiem, że Ty masz prawo mieć własne. Słuchajcie, zaczynamy. Pułapki i błędy inwestowania w e, mieszkania. Pierwszy podstawowy, kolejność jest przypadkowa, to nie jest od najważniejszego do najmniej ważnego. E, po prostu wybrałem, poprosiłem też mój zespół, zastanowiliśmy się, z czym my mieliśmy największe wyzwania przez ostatni e, czas. I a największe, te, te najważniejsze sobie spisałem, dzisiaj chciałbym się z Wami podzielić. Pierwszy błąd to jest przywiązywanie, przywiązywanie się do nieruchomości i przeinwestowywanie. Bardzo często rozumiem, kupujesz pierwsze mieszkanie, ono ma być wspaniałe, chcecie zrobić sobie coś pięknego, bo to jest często pierwsze mieszkanie, które będzie pod wynajem, więc zakochujecie się w tej nieruchomości i wtedy wyłącza się logiczne myślenie. Zaczyna się kupowanie dodatków, które nie mają sensu, zaczyna się taki remont mieszkania, który jest po prostu za drogi, a jeszcze efekt na koniec się nie zwraca. No bo powiedzmy sobie szczerze, tak? Najpierw jest to pytanie, po co kupujesz tą nieruchomość? Jeżeli kupujesz na sie- dla siebie, ok, tylko nie nazywajmy tego inwestycją, to jest konsumpcja, ale jeżeli kupujesz po to, żeby ona przynosiła zwrot, no to chcemy, żeby to był cena zakupu, koszty zamknięcia plus cena remontu, to razem ma przynosić najwyższy zwrot, tak? Czyli masz dostawać jak najwięcej za ten wynajem. Więc pierwszy błąd to jest przywiązywanie się, zakochiwanie się w, nie, w nieruchomościach. Drugi błąd, który obserwuję na rynku warszawskim, to są remonty po taniości, czyli kupi się jakieś mieszkanie, tu się przemaluje, tu się dokupi w Isku, Castoramie czy Ikei i będzie dobrze. Ten klient już się skończył. Nawet student dzisiaj chce standardu, chce, żeby to dobrze wyglądało, żeby wszystko było nowe, czyste, schludne i co jest bardzo ważne. Znowu, nie inwestuje poza Warszawą, natomiast w Warszawie jest gotowy za to zapłacić wyższą cenę. Powiem Ci więcej, tych mieszkań jest coraz więcej, w związku z tym musisz jakoś się wyróżnić, tak? Jeżeli nie wyróżnia Cię design, tak? Lokalizacja nie jest wspaniała, nie wyróżnia Cię design, to może się zdarzyć, że masz problem. Kolejny błąd to jest nie zadanie sobie pytania, czy to mieszkanie ma być pod wynajem długookresowy, czy Airbnb. W mojej osobistej ocenie rynku, a obsługuję inwestorów, którzy kupują mieszkania i pod wynajem długookresowy, i Airbnb, my im dostarczamy te mieszkania. Widzę przesycenie w niektórych lokalizacjach ofertami Airbnb. I to znowu świetnie wygląda w Excelu, ale może nie do końca dobrze pod koniec roku, kiedy policzy się wszystkie koszty związane z obsługą. Musisz pamiętać też o tym, że wynajmując mieszkania pod Airbnb, musisz się liczyć ze większym zużyciem. Ja wiem, że firmy zarządzające Airbnb też czasami jak wynajmuję moje lokale, przychodzą do mnie, mówią: nie, nie, my się tym zajmiemy, będzie takie same zużycie. Moi drodzy, przez dwa lata zajmowałem się, prowadziliśmy działalność, gdzie wynajmowaliśmy siedemnaście mieszkań pod Airbnb, więc doskonale wiem, jakie są wyzwania związane z wynajmowaniem tych mieszkań. Już nie mówię o przekazywaniu kluczy w Wigilię, bo, bo nie chciałem ciągnąć żadnego z moich pracowników, żeby wtedy to, to zrobił, ale po prostu jest większe zużycie, większe ryzyko. No i powiedzmy sobie szczerze, masz pokój hotelowy, on musi wyglądać inaczej, musi być inaczej przygotowany niż mieszkanie pod wynajem długookresowy. Chociażby jeżeli chodzi o przestrzeń do przechowywania. Klient, który przyjeżdża na Airbnb, ma walizki, zazwyczaj ich nie rozpakowuje w ciągu dwóch dni, ale ktoś, kto ma mieszkać u Ciebie rok, już wymaga czegoś innego. Kolejny błąd to jest właściwy dobór najemców. Czyli skończyłeś swoje piękne mieszkanie, remont był trochę droższy niż Ci się wydawało, trwał dłużej niż miał trwać, wyszło fajnie, dajesz ogłoszenie i zjawia się pierwszy najemca i mówi biorę. A ty mówisz świetnie, mam już najemcę. Nie, stop. To jest Twoje mieszkanie, Twój majątek, olbrzymia inwestycja i niewłaściwy dobór najemcy może skutkować tym, że będziesz mieć najemcę, który ci nie płaci i jeżeli jeszcze masz niewłaściwą umowę, o czym później, to nic z nim nie możesz zrobić przez pewien czas. Możesz mieć najemcę, który zniszczy twoją własność, bo nie poświęciłeś czasu, żeby w odpowiedni sposób wybrać tego najemcę. I ponieważ przygotowuję vloga na temat, który będzie poświęcony wyłącznie jak dobierać najemców po to, żeby nie mieć potem wyzwań, problemów. Ja uwielbiam, kocham moich najemców. Jeżeli mnie oglądacie, jesteście absolutnie wspaniali. Doceniam to, że mam zawsze płatność do dziesiątego. Doceniam to, że na inspekcjach, które mamy, e, oglądam, że dbacie fajnie o, e, o moje nieruchomości. A więc przejdźmy dalej do, przejdźmy dalej do, do kolejnego błędu e, przy, czy pułapki przy inwestowaniu w e, nieruchomości. To jest kiepskie, słabe umowy najmu, które cię nie zabezpieczają. I tutaj znowu poświęcę więcej temu czasu w następnym nagraniu, natomiast warto jest mieć dobrą umowę, nie jakąś tam z internetu, nie jakąś tam od kolegi, ale dobrą umowę, bo źle napisana umowa może się potem okazać, że niewiele z tym możesz zrobić. Prosty przykład. Mieliśmy taki przykład, gdzie mieliśmy taką sytuację, w której najemczyni pewnie nieświadomie zniszczyła pewien element wyposażenia i kupiła podróbkę. I teraz dla niej wszystko było ok, bo jej zdaniem to wygląda dokładnie tak samo. No tylko jest różnica, jak to dobrze wiemy, między Gucci Belt a podróbką, którą można gdzieś tam kupić na targu w Bangkoku. Więc jej się wydawało, że skoro wygląda podobnie, to tak jest i o co wam chodzi. Uratowały nas świetnie przygotowane protokoły przekazania nieruchomości pod najemcy, pod wynajem, łącznie z cenami, które tam są zapisane. Ale o tym też za chwilę będzie. Kolejny bardzo duży błąd. Brak szczegółowych regulaminów użytkowania mieszkania. Czyli ponieważ ty wiesz, jak dbał o swoje mieszkanie, masz swoje mieszkanie, to zakładasz, że każdy będzie wiedział, w jaki sposób i czym pielęgnować twoją drewnianą podłogę, która była bardzo droga i z której jesteś dumny, w jaki sposób dbać o twoją zmywarkę i gdzie się wsypuje sól do zmywarki, czy to, że raz na kilka miesięcy warto wrzucić do bębna pralki proszek, odpowiedni detergent, który umyje tą pralkę i przygotuje ją i sprawi, że będzie to fajnie funkcjonowało. Więc my przygotowujemy kompleksowe regulaminy, w których dokładnie jest napisane, w jaki sposób dbamy o nieruchomość, w jaki sposób dbamy o poszczególne elementy tej nieruchomości. No bo jeżeli tego nie będzie, no to możesz się zdziwić. Tu, i to jakby przenosi mnie do kolejnego punktu, czyli brak inspekcji, regularnych inspekcji. Wynajmujesz mieszkanie, wpłaty są właściwie na czas, nie chcesz nikomu zawracać głowy. Słuchaj, musisz pamiętać, to jest twoja własność i twój majątek, w który włożyłeś bardzo dużo ciężkiej pracy po to, żeby go, po to, żeby mieć pieniądze, kupić go, czy nawet jeżeli finansujesz to kredytem, no to regularnie to cię kosztuje. Więc warto patrzeć, jak wygląda ta, ta twoja własność, ta twoja nieruchomość przez okres całego roku. My to robimy regularnymi inspekcjami, czyli oczywiście one są zapowiedziane, oczywiście są wpisane do umowy i znowu jesteśmy przy umowie, gdzie informujemy wcześniej najemcę, iż Mamy propozycję takich i takich terminów, gdzie chcielibyśmy przyjść i zobaczyć jego nieruchomość. Zawsze komisyjnie, zawsze dwie osoby. Przy innym nagraniu powiem Wam, dlaczego to jest absolutnie konieczne. I wtedy widzimy, jak, nie, jak właściciel, jak najemca dba o Twoją nieruchomość. Mieliśmy przykład studentki z Kanady. Wyglądało, że świetny klient, jakby przemiła, przesympatyczna dziewczyna. Tata nie chciał mieć wyzwań z płatnościami, więc zapłacił na, za cały kwartał z góry, podwójna kaucja i, i, i wszystkie te rzeczy, jakby jak absolutnie super. Natomiast pierwsza inspekcja, która była po dwóch miesiącach, pokazała nam, że najemczyni e, nie ogarnia czystości, tak? Powiedzmy bardzo oględnie, nie mówiąc już o e, elementach osobistych, które powinny być w pralni porozrzucanych po całym mieszkaniu. Pamiętaj o tym, jeżeli najemca nie będzie dbał o Twoje mieszkanie, to po roku nie będziesz w stanie doprowadzić go do stanu pierwotnego. A Twoja kaucja dzisiaj zazwyczaj w wysokości jednokrotnej, e, jednokrotności czynszu jest niewystarczająca. Na co to ma wystarczyć? Zwłaszcza, że często bywa też tak, że najemcy robią, e, no to może rozliczymy tą ostatnią kaucję na poczet ostatniego miesiąca, przecież wszystko jest dobrze i tak dalej. Nie, masz robić inspekcję. Jeżeli to jest Twoja własność, masz do tego prawo. Nie masz prawa wejść bez zapowiedzenia. Wtedy naruszyłbyś mir domowy najemcy. Ale jeżeli się umówisz, masz prawo przyjść, tak jak powiedziałem, dwie osoby, przy innym nagraniu porozmawiamy o tym dlaczego, i masz prawo zobaczyć, w jaki sposób Twoja własność jest wykorzystywana. Kolejny błąd to jest, zresztą tak, patrzę na moją ściągawkę, bo chcę jakby zmieścić się w czasie i powiedzieć Wam o tym, co jest, co jest absolutnie najważniejsze. Jeszcze jeden przykład. No, gdybyśmy nie mieli tych inspekcji, to nigdy nie dowiedzielibyśmy się, że w jednym z naszych mieszkań przy ulicy Marszałkowskiej ktoś chociaż wynajął od nas mieszkanie na długi termin za dwa tysiące osiemset złotych, no to zrobił sobie tam super dochodowe Airbnb po trzysta pięćdziesiąt za dobę. I dopiero inspekcje pokazały nam, że coś jest nie halo, tak? Że coś, coś nie działa. Przyjrzeliśmy się temu bliżej, no i okazało się, że rzeczywiście właściciel prowadzi nieuczciwe, nieuczciwą praktykę, ponieważ w umowie miał wyraźnie napisane. Zresztą ta umowa zawiera kary za tego typu działalność, w związku z tym daje nam możliwość jakby naliczenia kar dodatkowych. Bardzo ważny element to jest, tak jak już wspomniałem, protokół z wyposażenia z dwiema bardzo ważnymi rzeczami. Z cenami tego wyposażenia. I teraz ceny wyposażenia to nie jest kwestia tylko ceny wyposażenia, bo jeżeli ktoś ci zniszczy łóżko, nawet z IKEA, no to Żebyś mógł to łóżko wymienić, to musisz tak, zamówić to łóżko, ono musi przyjechać i albo ty go poskręcasz, ty je poskręcasz, albo musisz komuś zapłacić sto złotych, sto pięćdziesiąt złotych, żeby ci to poskręcał. Więc to też są elementy, które muszą być wliczone do ceny tego wyposażenia, no bo samo to się nie wymieni, tak? To nie jest wystarczające. Tak samo jest z materacem, tak? Zniszczenie materaca zdarza się czasami, koszt materaca jest taki, ale jest jeszcze transport tego materaca, bo on się sam i tak na tym tracisz, bo prawdopodobnie e, zajmie to kilka dni, prawdopodobnie już z twojego czasu po wydaniu tej nieruchomości, jeżeli wcześniej nie wiesz, co się dzieje. I znowu wracamy do inspekcji. Robisz regularne inspekcje, widzisz, że jest zniszczony materac, mówisz ok, wymieniamy materac teraz, nie po skończeniu najmu. To mieszkanie ma być w bardzo dobrym stanie przez cały okres najmu. Kolejny element to jest, a, a i jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Jak już masz ten protokół razem z cenami, zachowuj faktury zakupu. Żeby ktoś ci nie powiedział, że ta lampa to jest podróbką i ty w ogóle sam kupiłeś podróbkę, a teraz to za czyjeś pieniądze, no zniszczył, ok, on za to zapłaci, ale znalazł w internecie też podróbkę i pewnie to też była podróbka, w związku z tym e, kupi taką, taką samą. Nie, ty masz fakturę na to, kupiłeś oryginalny, e, oryginalny element wyposażenia, zwłaszcza przy apartamentach premium. Będzie też nagranie na temat apartamentów premium i dlaczego warto w nie inwestować, ale to już później. Nie damy rady dzisiaj wszystkiego zmieścić, e, ale warto jest o tym pamiętać, tak? Mieć te dokumenty, być w stanie je pokazać. W przypadku ewentualnych, tak, rzadkich, ale może się zdarzyć, tak, sporów sądowych, jest to podstawa, gdzie możesz pokazać, dlaczego naliczyłeś taką opłatę. Zresztą twój czynsz często nie wystarczy, więc może się tak zdarzyć, że to ty będziesz musiał wystąpić na drogę postępowania sądowego po to, żeby odzyskać swoje e, pieniądze. A kolejny błąd to jest wybieranie niewłaściwego okresu najmu. W każdym mieście tak jest, że są takie okresy, kiedy jest większe zainteresowanie wynajmem. I jeżeli zrobisz sobie umowę najmu na taki okres, na przykład kończysz remont w okresie, w którym jest niższe zainteresowanie najmem, na przykład listopad, i wynajmujesz najemcy na dokładnie miesiąc, więc za rok masz ten sam problem. Więc trzeba lepiej dobierać te okresy najmu. Często w tych pikowych, najwyższych okresach najmu jesteś w stanie uzyskać nawet cenę pięć do dziesięciu procent wyższą. Czysta gra podaży i popytu. Jest więcej osób, które w krótkim czasie musi znaleźć zakwaterowanie, a podaż jest mniej więcej zbliżona przez cały rok. Kolejny element to e, przy remontach, e, w ogóle przynajmniej najpierw od tego zacznijmy, e, brak znajomości przepisów prawa, tak? Czyli warto jest też poinformować najemcę, w jaki sposób umowa najmu jest regulowana przez kodeks cywilny, tak? W którym jest na przykład też zapisane, iż drobne naprawy wykonuje najemca na własny koszt, we własnym zakresie. Po to, żebyś nie musiał biec i wymienić każdą żarówkę, którą trzeba wymienić, tak? Wtedy, kiedy coś się z nią stanie. Lecimy dalej, bo już, już trochę czasu minęło.
Kolejny błąd to jest brak dokumentacji zdjęciowej. Czyli no, zrobiłeś, zrobiłeś niby jakąś sesję, ale coś tam dodaliście, najemca chciał czajnik gdzieś. Nie, w momencie przekazania robisz dokumentację zdjęciową, prosisz też najemcę, żeby sobie zrobił dokumentację zdjęciową w momencie przekazywania lokalu. Mamy wtedy jasność, jak lokal wyglądał, w jakim był stanie. Nie mamy informacji, że rok później odbierasz lokal, nie robiłeś inspekcji, masz porysowaną podłogę. A, miałam do pana zadzwonić, ale ona taka już była, od samego początku taka już była, nie chciałam wam tylko głowy zawracać, tak? A kolejny błąd to jest e, brak e, dobrze zbudowanych relacji z sąsiadami, najlepiej dozorcą, e, czyli osobą, która gdzieś tam jest i będzie w stanie Wam e, powiedzieć. Wielokrotnie właśnie fajnie zbudowane relacje, czy z sąsiadem, e, do którego warto jest się pójść, się przedstawić. E, nie wiem, jak to działa przy Airbnb, sąsiedzi nie lubią Airbnb, ale masz wynajem długookresowy, znaczy wiem, jak to działa przy Airbnb, ale masz wynajem długookresowy, przedstawić się, zostawić swój numer telefonu i powiedzieć, gdyby w jakiś sposób był zakłócany Państwa spokój, proszę śmiało o telefon. Dzięki temu dowiedzieliśmy się, że nasze dwie studentki w jednym z naszych mieszkań, studentki kosmetologii, nie zajmują się uczeniem do zajęć, tylko inną działalnością, a lokal jest położony blisko ulicy Mazowieckiej, więc to był fajny punkt wypadowy do, do pracy. Potem wszystkim musieliśmy wymienić brodzik zniszczony szpilkami, ale wiedzieliśmy o tym bardzo szybko, dlatego że dozorca nas poinformował, że coś się dzieje o trzeciej nad ranem i to nie jest jego zdaniem normalne, więc przyjrzeliśmy się temu, sprawdziliśmy. Kolejny element to jest ten błąd, czyli wykorzystywanie nieruchomości mieszkaniowych do celów z nimi niezwiązanych. I znowu, gdyby nie inspekcja, gdzie zrobiliśmy inspekcję w jednej z naszych nieruchomości, wracają osoby u nas, które robią tę inspekcję i mówią: słuchaj, naszym zdaniem żona najemcy prowadzi działalność gospodarczą, to znaczy zajmuje się paznokciami, robi paznokcie, więc umówiliśmy się na spotkanie, jakby okazało się, że na miejscu są profesjonalne materiały do tego, stoi profesjonalny fotel, od tego fotela, ponieważ jest niezabezpieczony, jest zniszczona podłoga drewniana, a pani z rozbrajającą szczerością mówi, że ona właśnie nie prowadzi działalności, bo ona nie jest zarejestrowana, w związku z tym to tak jest tak, jakby nie prowadziła działalności. Ponieważ mieliśmy opłatę dodatkową, te osoby musiały wnieść opłatę dodatkową i zaprzestać takiej działalności. I już pod, podsumowujemy. To jest także wykorzystywanie nieruchomości niezgodnie z przeznaczeniem. Na przykład mieliśmy najemczynię, która regularnie wykorzystywała naszą nieruchomość, to jest wyraźnie napisane, do celów mieszkaniowych, do profesjonalnych sesji marketingowych. Znaczy jak jest instagramerka, która ma blisko pół miliona, pół miliona followersów, to stać jest ją na to, żeby sobie wynająć apartament i zresztą z tego żyje, do takich celów. Tak? Natomiast moment, kiedy non-stop widzimy wykorzystane elementy bez docenienia, czyje to jest, kto wykonał remont, czyli bez credits, które powinny być, jest to niezgodne z przeznaczeniem. Tak?
Kolejne kilka elementów już kończymy. Nie wiem, jakie jest Wasze podejście do, do zwierząt. U nas to bardzo zależy tak naprawdę od najemcy. Kocham zwierzęta, jestem wielkim miłośnikiem zwierzęt, zwierząt, natomiast chcę mieć też takie przekonanie, że właściciel jest świadomy, jakie są ewentualne zagrożenia wynikające z posiadania zwierząt w domu. To on najlepiej zna swoje zwierzęta, więc bywa też często, że prosimy o ubezpieczenie dodatkowe. Może się tak zdarzyć, są wspaniałe istoty, natomiast mają też swoje, swój charakter, mają swoje przyzwyczajenia, więc chcemy, żeby właściciel to rozumiał. I kolejna rzecz to jest coś, co bardzo często może, i zrobię dodatkowego vloga na ten temat, to jest wykonywanie remontów niezgodnie z prawem budowlanym. Czyli ktoś wchodzi, ściana nośna, ściana działowa, tu się zburzy, tu się przeniesie i tak będzie, a w kuchni z rurką gazową zrobi się dodatkowy pokój. I wszystko jest dobrze, jak jest dobrze, do czasu, kiedy komuś coś się nie wydarzy na tej e, nieruchomości. Wtedy się okazuje, że można mieć bardzo duże e, wyzwania. Więc e, po pierwsze jest to nieświadomość, a niestety, ale nieznajomość prawa i przepisów nie chroni. Jesteś inwestorem, masz obowiązek wiedzieć, jak to działa. A ostatni błąd już przy remontach mieszkań pod wynajem to jest um, korzystanie z ekip, które są tanie, może na początku, ale nie mają profesjonalistów. Słuchajcie, kochani, elektryka musi być wykonana przez elektryka z uprawnieniami, a nie e, pana wykonawcę, który umie to robić. A hydraulika musi być wykonana przez hydraulika, który ma uprawnienia i potrafi to zrobić, bo możesz mieć wyzwania. Zrobisz sobie ledy w okolicach e, prysznica, one ładnie wyglądają, ale co jeżeli będzie gdzieś przebicie na tych ledach przed transformatorem, bo ktoś coś źle, źle zaizolował, źle podłączył, zrobił niezgodnie z zasadami i komuś coś się stanie. Co wtedy? Więc wybieramy ekipy remontowe, które potrafią fajnie przeprowadzić, ale które mają specjalistów. To zazwyczaj kosztuje, ale masz spokojny sen przez długi czas. I ostatnia to jest nieznajomość dynamiki miasta, czyli kupowanie nieruchomości pod wynajem czy pod typ wynajmu w lokalizacjach, które nie cieszą się zainteresowaniem, albo spada ich zainteresowanie, albo ludzie nie chcą tam mieszkać. To zwłaszcza dotyczy inwestorów, ja to nazywam first time investors, tak? Ludzi, którzy po raz pierwszy coś inwestują, zakochali się w mieszkaniu, fajnie i tak dalej, super, ale z jakiegoś powodu możemy przypuszczać, że chodzi na przykład o komunikację, e, chodzi o to, że jest za dużo mieszkań komunalnych na przykład, niefajnie to wygląda latem przez blokiem, ludzie nie chcą tam wynajmować. I podsumowując, na remont wydajecie dużo pieniędzy. Ja za każdym razem korzystam z profesjonalnej pomocy architekta, ponieważ architekt jest w stanie zaoszczędzić bardzo dużo pieniędzy i zrobić efekt wow relatywnie niskimi pieniędzmi albo w tych samych pieniądzach. Więc warto jest korzystać z pomocy kogoś, kto profesjonalnie potrafi przeprowadzić ten remont. Tyle, kończymy na dzisiaj. Jeżeli Wam się podobają te nagrania, wnoszą wartość do Waszego życia, do Waszego inwestowania, poproszę o łapkę, im więcej będzie łapek, będzie mnie to motywowało do tego, żeby w swoim zajętym dniu znaleźć te pół godziny czasu i nagrać coś nowego dla Was, dzieląc się tymi latami doświadczenia, setkami transakcji przeprowadzonymi na rynku i to, czym się specjalizujemy jako Inwestorius, czyli obsługą klientów, które, którzy inwestują, współpracą z osobami, które ogarniają takich inwestorów, które są takimi pośrednikami. To jest absolutnie nasza specjalizacja. Dostajecie ode mnie informacje z pierwszej ręki, od praktyka, tak działa, wynikające bezpośrednio z doświadczenia. Dziękuję bardzo za dzisiaj i do następnego razu.